Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Ferie zimowe dobiegają końca, a w naszym programie mają Państwo ostatnią okazję, żeby zobaczyć, jak spędzały je dzieci z Rataj. Zapraszam.
Znam ja jeden piękny domek, gdzie ma miła przebywa. Siedzi ona na białym stołeczku, białe orły wyszywa. Siedzi ona na białym stołeczku.
Początek Powstania Wielkopolskiego dla większości poznaniaków nie jest zagadką. Zwycięski zryw wywołała wizyta Ignacego Jana Paderewskiego w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Poznaniu. Ale czy wiedzą Państwo, kiedy zakończyło się Powstanie Wielkopolskie? Walki na ziemiach zaboru pruskiego ustały po rozejmie w Trewirze szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. To wydarzenie chciał przypomnieć mieszkańcom naszej dzielnicy Dom Kultury na Skarpie z osiedla Piastowskiego. Wśród nas nie ma już tych, którzy blisko sto lat temu walczyli o niepodległość, ale zostały wspomnienia w opracowaniach historycznych, fotografie i piosenki, które śpiewali powstańcy. I to właśnie ta muzyczna pamięć została przywołana na Skarpie w czwartek dziewiętnastego lutego.
My musimy, ubodzy wojacy, w ciemnym polu w rzędzie stać.
Piosenki z okresu Powstania Wielkopolskiego na specjalnym koncercie dla ratajskiej publiczności zagrali Leopold Twardowski, Marek Manowski i Mariusz Gregorowicz. Z wielkopolskim zrywem z pewnością najbardziej kojarzą się utwory poznaniaka Feliksa Nowowiejskiego, Rota oraz nieformalny hymn powstania Marsylianka Wielkopolska.
Hasło dziś rozbrzmiewa. Hej, za broń powstańcy! Prusak zdzierać chce sztandary, padają ofiary. Hej, za broń!
Koncert z okazji zwycięskiego zakończenia powstania Dom Kultury na Skarpie zorganizował już po raz kolejny. Być może dzięki muzykom z Rataj powstańcze pieśni utrwalą się w pamięci młodszych pokoleń.
Tam, gdzie warta toczy wody swe, góra Przemysława wznosi się, gdzie Kolebkę swoją wsławił polski ród. Leży stary Poznań nadwarciański gród.
Luty to nie tylko czas, w którym na Ratajach wspomina się zwycięskie powstanie wielkopolskie. Od czterdziestu lat mieszkańcy naszej dzielnicy biorą udział w turnieju tenisa stołowego z okazji zakończenia walk o Poznań w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Niemiecki garnizon na Cytadeli poddał się dwudziestego trzeciego lutego, a najstarszy ratajski turniej sportowy rozgrywał się w Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej w piątek i sobotę dwudziestego i dwudziestego pierwszego lutego.
Zainaugurowany ten turniej został w Domu Kultury Ratajan, mieszczący się na osiedlu Piastowskim. Ten Dom Kultury już dzisiaj nie istnieje, a my tutaj od dwudziestu lat kontynuujemy właśnie dalej i, i, i te rozgrywki.
Zawodnicy grali w sześciu kategoriach, jednej kobiecej i pięciu męskich. Jak mówią organizatorzy, to zawody dla wszystkich, niezależnie od wieku.
Najstarszym zawodnikiem jest pan Marian Piszora, osiemdziesiąt osiem lat sobie liczy pan Marian. Najmłodszym zawodnikiem był w-, urodzony w dwa tysiące ósmym roku Patryk Frąckowiak.
Uczestnicy lutowego turnieju to w większości amatorzy, ale zdarzają się także zawodnicy ligowi. Wielu na turniej przyjeżdża od lat.
Dużo amatorów startuje, są też zawodowcy, powiedzmy dla nas to zawodowcy, dla amatorów to są zawodowcy, to jest trzecia, druga liga nawet nie. Także warto z nimi powalczyć, każde zwycięstwo z ligowcem cieszy, także fajny turniej, spotykamy się, rozmawiamy.
Zwycięzcy poszczególnych kategorii wiekowych grają w turnieju Open, który wyłania najlepszego tenisistę zawodów. W tym roku zwyciężył Zbigniew Lisiecki, a do najlepszych zawodników trafiły medale, puchary i nagrody.
Fundatorami nagrod, nagród jest Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych, Dom Kultury Jędruś i T K K F Piast. Jak co roku jest oprócz licznych nagród rzeczowych, każdy uczestnik, z uwagi na to, że jest to turniej jubileuszowy, otrzymał medal uczestnictwa, a dla zwycięzców jeszcze są statuetki i medale i jeszcze jest puchar Grand Prix dla zwycięzcy kategorii Open, czyli zwycięzcy zwycięzców z wszystkich kategorii wiekowych.
Wszyscy fani tenisa stołowego na kolejne rozgrywki w Jędrusiu muszą poczekać do listopada na turniej z okazji Święta Niepodległości.
Poproszę paluszek wskazujący.
Uspokajamy, żaden z półkolonistów z Domu Kultury Polan sto nie popełnił przestępstwa, a odciski palców utrwalone na papierze dzieci mogły zabrać do domu jako pamiątkę z wizyty w komisariacie Policji Poznań Nowe Miasto. Na taką wycieczkę na ulicę Polanka półkoloniści wybrali się we wtorek dwudziestego czwartego lutego.
Pokazujemy im komisariat, czyli jak pracujemy, czym zajmuje się przede wszystkim policjant, kto to jest komendant, jaka jest jego funkcja. Mogą zobaczyć nasze całe centrum dowodzenia, czyli tutaj, gdzie tak naprawdę zapadają najważniejsze decyzje dotyczące wszystkich zgłoszeń.
Ale wizyta na komisariacie to nie tylko zwiedzanie, to także uzupełnienie wiedzy na temat bezpieczeństwa. Policjanci mówili najmłodszym, jak zachowywać się na drodze i jak poradzić sobie w kontakcie z groźnym psem. Półkoloniści rozwiązywali na koniec test z wiedzy, którą przekazali im funkcjonariusze.
Wiedza była na bardzo wysokim poziomie. Tak naprawdę część pytań, które zadawałyśmy, zadawaliśmy, była praktycznie w stu procentach popra- w stu procentach poprawna, dotyczące właśnie zasad poruszania się po drodze, czy też zasad ogólnego bezpieczeństwa. Dzieci znają podstawowe numery alarmowe, wiedzą, co zrobić w danej sytuacji, co zrobić w przypadku, jeżeli się zagubią gdzieś w obcym mieście, do kogo zwrócić się o pomoc, gdzie zadzwonić, więc tak naprawdę widzimy, że nasza praca nie idzie na marne i te wszystkie informacje, z czym trafiamy do nich, do szkół i do przedszkoli, do wszystkich placówek oświatowych, to faktycznie zostaje i to jest faktycznie potrzebne, a to tak naprawdę cieszy.
Wielką ciekawość u młodych gości wzbudziły policyjne atrybuty.
Moje pytanie za sto punktów, do czego służy pałka tonfa, ta, która się nazywa? Nie. Nie służy do bicia. Służy do obezwładnienia, do samoobrony.
Odpowiednio wyedukowany obywatel z pewnością nie będzie miał nigdy do czynienia z narzędziami pracy policjanta, warto jednak wiedzieć, do czego one służą. Zanim zdecydujemy się na zakup lub adopcję czworonoga, warto dowiedzieć się, jakie obowiązki spoczywają na właścicielu psa. Taką możliwość mieli półkoloniści z Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha. Do najmłodszych mieszkańców Rataj we wtorek dwudziestego czwartego lutego przyjechała Zamieć, suczka rasy gończy Polski, razem ze swoją przewodniczką. Po spotkaniu z gośćmi półkolonistom zostało bardzo wiele informacji. Co zatem warto wiedzieć, kiedy ma się psa?
Jak należy głaskać psa, y, bo nie można głaskać go po głowie, bo No tak jak człowiek, nikt nie chce, żeby tak mocno go klepał. Żeby zbierać różne rzeczy, czy co zostawią psy po sobie, bo zarazki rozsiewają.
O kurde, nie. Co jest potrzebne psu?
E, miska, smycz, obroża i zabawki. Także i jeszcze także apteczka, jak wychodzimy na spacer i odblask.
Ten, kto ma psa, powinien wiedzieć, co pies lubi i kiedy powinien wychodzić na spacer.
Ile razy powinien pies wychodzić na spacer?
E, taki normal, taki codziennie to powinien wychodzić trzy razy dziennie.
Spotkanie z czworonogiem to dla półkolonistów nie tylko nauka. Pies bywa przecież najlepszym towarzyszem zabaw. Spotkanie z psem to nie jedyna atrakcja, jaką na półkolonie przygotował Dom Kultury Orle Gniazdo. W czasie naszej wizyty na osiedlu Lecha półkoloniści mieli okazję nauczyć się nieco zapomnianej umiejętności, czyli szycia.
Dzieci przede wszystkim zapoznają się z budową maszyny, z obsługą, nakładaniem niteczek na maszynę. Dzieci będą e, docelowo wychodziły z takim produktem, maskotką.
Sabina Luchkocięcka, która w Orlim Gnieździe oswaja z maszyną nie tylko dzieci, ale także dorosłych, zaproponowała najmłodszym wykonanie sowy albo kota. Wydawać by się mogło, że to trudne, ale półkolonistom to zadanie poszło całkiem sprawnie.
Do tego będą musiały sobie same doszyć już jeszcze nie na zszyty, nie na zszytej części e, z filcu oczy, nos, ewentualnie to, co dzieciom się spodoba, na przykład brzuszek, na przykład sukieneczka, różne były pomysły.
Zrobiona ręcznie rzecz czy maskotka to, jak zauważa pomysłodawczyni warsztatów krawieckich, coś, czego nie ma nikt inny. Taką rzecz naprawdę warto mieć. Założyciele skautingu Robert Baden-Powell i jego żona Olaf Baden-Powell obchodzą urodziny dwudziestego drugiego lutego. Ten dzień dla skautów na całym świecie jest świętem znanym pod nazwą Dnia Myśli Braterskiej. W tym dniu harcerzom z Rataj towarzyszy także Kamera Kultury pod ręką. W niedzielę dwudziestego drugiego lutego ratajskich skautów spotkaliśmy na osiedlu Piastowskim.
Dzisiaj nasz chłopiec postanowił właśnie zorganizować taki mały rajd e, dotyczący skautingu, właśnie założycieli skautingu, jak to wszystko wygląda w ogóle na świecie. E, Potem mamy zamiar właśnie wysłać jeszcze e, pocztówki specjalnie właśnie do skautów z zagranicy.
W rajdzie wzięło udział pięć drużyn. Harcerze podzielili się na osiem patroli i ruszyli na trasę, która wiodła przez park nad Wartą. Wskazówką, jak poruszać się w terenie, była mapa, a na niej miejsca, do których mieli dotrzeć skauci. W każdym z punktów na harcerzy czekały zadania.
Punkt szósty. Tutaj każdy członek patrolu powinien związać swoją chustę zgodnie z wytycznymi wiązania węzła przyjaźni.
Jak się okazuje, zawiązanie tego węzła nie jest wcale łatwe, każdy skaut jednak powinien go umieć.
Węzeł przyjaźni jest symbolem, który właśnie symbolizuje braterstwo i, i przyjaźń wszystkich skautów. I nosi się go poza chustą właśnie drużyny, czyli na przykład jeżeli ma się narodową chustę, to wtedy, żeby wszyscy wiedzieli, że, że jesteśmy skautami, to, to właśnie nakłada się po prostu jeszcze na mundur dodatkowo e, chustę z takim, z, z takim, z takim węzłem.
Harcerskiej rodzinie z okazji święta życzymy wszystkiego dobrego. Dziś w Kulturze pod ręką to już wszystko. Ja zapraszam Państwa na kolejne wydanie naszego programu premierowo w piątek szóstego marca o godzinie szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.